Papież Franciszek odszedł, pozostawiając po sobie dwie szokujące prawdy, które każdy chrześcijanin powinien rozważyć. Teraz oczywiste jest, że objawiła się fałszywa przepowiednia dotycząca Watykanu. Przywódca ponad miliarda katolików właśnie nas opuścił, a cały świat patrzy. Jeszcze wczoraj papież Franciszek machał do tysięcy ludzi na placu Świętego Piotra, uśmiechając się ze swojego papieskiego pojazdu. Niezależnie od tego, czy jesteś katolikiem, czy nie, są dwie ważne prawdy, które powinny być teraz poznane. Pierwsza teza jest taka, że proroctwo Watykanu było fałszywe. Tajemna przepowiednia, ostrzeżenie szeptane przez stulecia, wkrótce zostanie ujawnione, ujawniając, co kryło się za tymi szeptami. Pytanie, które wstrząsnęło najwyższymi szczeblami Watykanu, czyżby żyliśmy w czasach ostatniego papieża? A jeśli tak, co będzie dalej? Odpowiedź może wywrócić do góry nogami wierzenia, które przetrwały stulecia. Niektórzy wierzą, że starożytna przepowiednia głosi, iż obecny papież będzie ostatnim przed końcem czasów. Teraz jednak znamy prawdę i wkrótce zobaczymy, jak blisko miliony ludzi zaufało kłamstwu. Być może jest to kolejne proroctwo, które na przestrzeni wieków było błędnie interpretowane, a takie nieporozumienie może być równie niebezpieczne, co niedowierzanie. Zostań ze mną, bo to, co usłyszysz, pozostawi cię bez tchu. Jeśli nie rozróżnimy właściwie czasów, istnieje ryzyko, że zostaniemy przez nie porwani. W roku tysiąc czterysta trzydziestym dziewiątym irlandzki arcybiskup o imieniu święty Malachiasz twierdził, że miał mistyczną wizję. Wizja przyszłości Kościoła katolickiego obejmująca wszystkich papieży aż do końca czasów, która obecnie wywołuje wstrząs na całym świecie. Ale szok to dopiero początek. Często następuje rozczarowanie. Gdyby ta przepowiednia była prawdziwa, konsekwencje byłyby niewyobrażalne. Im głębiej to badamy, tym bardziej niepokojące stają się implikacje. Zobaczysz, dlaczego ta przepowiednia może być bardziej niebezpieczna, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. W swojej wizji świętej Malachiasz zobaczył ciągnącą się w przyszłość linię sto dwanaście papieży. Każdy z nich został opisany za pomocą tajemniczego zwrotu, małej przepowiedni, która zdawała się oddawać ich tożsamość, panowanie i wpływy.
Niektóre były tajemnicze, inne niepokojąco prawdziwe. Ostatnim papieżem na liście byłby papież Franciszek. Jeśli jego nazwisko kończy listę, co zaczyna się po nim? Gdyby jednak według watykańskiej przepowiedni Franciszek miał być ostatnim papieżem, oznaczałoby to jego panowanie w czasie wielkiego ucisku, zniszczenie Rzymu, miasta na siedmiu wzgórzach, a następnie sąd. Czy proroctwo to może zapowiadać upadek Watykanu, załamanie się władzy kościelnej, wielkie prześladowania chrześcijan, a może coś jeszcze większego? Nawet jeśli proroctwo święteki Malachiasza okaże się prawdą, czy oznaczałoby to upadek Watykanu, dojście do władzy nowego przywódcy, czy też początek końca? Czasami niebezpieczne nie jest to, co się dzieje, lecz to, co się nie dzieje. Czy te proroctwa rzeczywiście się sprawdzają? Prorokowanie to po prostu mówienie w imieniu proroctwa, ale proroctwo jest mieczem obosiecznym i może być używane w celu oszustwa. Nie każde proroctwo przynosi światło, niektóre powstają w cieniu. Zaraz zobaczysz granicę między inspiracją a rozczarowaniem. Ten moment odróżni tych, którzy potrafią dostrzegać, od tych, którzy dali się pochłonąć ignorancji. Gdy prorok przemawia w imieniu Pana i to, co mówi, nie spełnia się, jest to znak, że nie Pan powiedział coś takiego, ale prorok uczynił to zuchwale. W Księdze Powtórzonego Prawa osiemset dwadzieścia dwa czytamy, że nie musimy się bać takiego proroka. Łatwo było stwierdzić, czy prorok przemawiał w imieniu Baala czy Aszery, ale jak można było stwierdzić, że ktoś przemawiał zuchwale lub nieposłusznie w imieniu Pana? Jednym ze sposobów była dokładność ich przewidywań. Co się jednak dzieje, gdy fałszywe słowo zostaje uznane za prawdę? Całe narody mogą zostać wprowadzone w błąd. Czytamy również, że jeśli coś się nie dzieje lub nie spełnia się, to dlatego, że nie jest to coś, co powiedział Pan. Jeżeli prorok twierdzi, że tak mówi Pan i wygłasza przepowiednię, która się nie spełnia, należy ponieść odpowiedzialność za fałszywe proroctwo i nie należy go już uważać za wiarygodnego proroka. Zasada ta nie wyklucza zasady zawartej w Księdze Powtórzonego Prawa trzynaście. Kiedy nie sprawdzamy duchów, narażamy się na ryzyko, że zaufamy wężowi. A ryzyko to jest dziś bardziej realne niż kiedykolwiek wcześniej. Nie oznacza to jednak, że nie żyjemy w dniach ostatnich. Ludzie pytają, czy żyjemy w czasach ostatecznych? A co odkryjemy następnym razem?
Pytanie, na które każdy chce poznać odpowiedź raz na zawsze, brzmi, czy żyjemy w czasach ostatecznych? Gdy rozwiejemy te wątpliwości, prawda może okazać się bardziej niepokojąca, niż się spodziewaliśmy. Jednak Biblia mówi o dniach ostatnich i prawdziwe znaczenie tych słów może cię zaskoczyć. Żyjemy w tych dniach ostatnich od około dwu tysięcy lat, od Pięćdziesiątnicy, kiedy spełniło się pierwsze proroctwo o dniach ostatnich. Każde pokolenie chrześcijańskie musi być przygotowane na powrót Pana. Biblia jest księgą pełną przepowiedni. Zawiera około siedemset trzydzieści pięć prognoz na temat przyszłości. Przepowiednie można znaleźć w jednej czwartej rozdziałów Biblii. Jest to w istocie tekst prorocki, choć niektóre księgi skupiają się na przepowiedniach bardziej niż inne. Według Pisma Świętego pięćset dziewięćdziesiąt sześć z tych przepowiedni już się spełniło. Oznacza to, że osiemdziesiąt jeden procent proroctw biblijnych już się spełniło, a niektóre z nich powstały na wiele wieków przed ich spełnieniem. Nie trzeba wielkiej wiary, żeby uwierzyć, że pozostałe dziewiętnaście procent również się spełni. To bardzo wysoki wskaźnik trafień. Jakie jednak proroctwa mają się dopiero spełnić i dlaczego są one najniebezpieczniejsze? Wszystkie przewidywania zawarte w Biblii, które mogły się do tej pory spełnić, okazały się w stu procentach poprawne. Większość zapowiedzi, które jeszcze się nie spełniły, wiąże się z powrotem Jezusa i tym, co nastąpi później. Ile z tych przepowiedni musi się spełnić, zanim Jezus powróci? Odpowiedź brzmi około dwudziestu. I wypatrujemy tych znaków, zanim zaczniemy oczekiwać powrotu Pana. Jezus powiedział nam, abyśmy czuwali i modlili się, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Nie chodzi o to, aby stać w miejscu i patrzeć na chmury, czekając, aż się pojawią. Miał na myśli zwracanie uwagi na wydarzenia na świecie i znaki, które Bóg nam dawał, abyśmy się przygotowali. Znaki te są oznakami, że czasy nadchodzą. Biblia nie wskazuje na konkretnego papieża, ale na znaki powrotu Jezusa. Przeanalizujmy zatem rozdział dwudziesty czwarty Ewangelii Mateusza, gdzie uczniowie pytają go, jakie będą znaki Twojego powrotu i co mamy zrobić, jeśli nie wiemy, kiedy to nastąpi. W odpowiedzi Jezus udzielił bezpośredniego i jasnego wyjaśnienia, ale wskazał też na istnienie ukrytej części. Możemy dziękować Bogu za tak jasną odpowiedź, jaką nam dał. Uczniowie podeszli do Jezusa na osobności, gdy siedział na Górze Oliwnej. W tym fragmencie wymienił cztery wyraźne znaki swego przyjścia.
Pierwsze z nich już się przed nami rozgrywa. Jeden z czterech znaków jest obecny, natomiast pozostałe trzy jeszcze się nie ujawniły. Dlatego twierdzę, że jesteśmy na początku czasów ostatecznych. Czym zatem są te cztery znaki? Pierwszą z nich są ewidentnie katastrofy o zasięgu światowym. Drugi znak, znajdujący się w Kościele, przedstawia nieoczekiwany zwrot akcji w proroctwie, gdyż to, co dzieje się wewnątrz Kościoła, może okazać się największą wskazówką. Pierwszym znakiem są katastrofy światowe. To prowadzi nas do trzeciego znaku czasów ostatecznych, którym jest udręka Jerozolimy. Geograficznie będzie to bardzo ograniczone. W tym fragmencie Jezus cytuje proroctwa Daniela, a w proroctwach Daniela pojawia się trzykrotnie postać nazywana ohydą spustoszenia. Co to oznacza? Oto człowiek, mężczyzna, który osiedla się w mieście Bożym, ogłasza się Bogiem i odmawia poddania się jakiejkolwiek woli wyższej od jego własnej. Tyran, którego przybycie będzie miało globalne konsekwencje, ale którego centrum będzie Jerozolima, miasto Boga, miejsce święte. Dlatego Jezus mówi, że czwarty znak Jego przyjścia pojawi się zaraz po tym. Będziemy wiedzieć, kiedy On przyjdzie, będziemy przygotowani. Kiedy pojawi się ten znak, nie będzie już niebezpieczeństwa pojawienia się fałszywych proroków ani fałszywych mesjaszy. Nie będzie żadnej pomyłki, bo wszystko będzie szybko. Stanie się tak, ponieważ całe światło naturalne zostanie wyłączone. Słońce zaćmi się, gwiazdy spadną. W Biblii można znaleźć wiele takich przepowiedni. Izajasz na przykład przewiduje, że niebiosa zwiną się jak dywan, wszystkie gwiazdy na niebie rozpuszczą się. Niebiosa zwiną się jak zwój, a wszystkie ich gwiazdy opadną jak zwiędłe liście z winorośli i drzewa figowego. Światło naturalne zniknie, a na ziemię będzie świecić tylko światło sztuczne. Co się dzieje? Ludzie mogą pytać. To jest ten moment. Chrześcijanie będą wykrzykiwać. Słońce, gwiazdy i księżyc przestaną pełnić swoje normalne funkcje. Tuż przed tym niezwykłym wydarzeniem Bóg wyłączy światła na niebie, aby przygotować scenę na błysk światła, który będzie oznaczał powrót Jezusa. Następnie powróci w chmurach na planetę Ziemię, gdzie go spotkamy. Spotkanie nie odbędzie się na stadionie, ponieważ nie ma stadionu na tyle dużego, aby pomieścić tak dużą publiczność. Dosięgniemy go w powietrzu i to wystarczy. Czyż to nie fantastyczna perspektywa?
Kiedy widzisz to wszystko, wiesz, że On jest u drzwi i zaraz wejdzie. Po drugie mówi, jak powinieneś zareagować, jeśli nie jesteś katolikiem. Kiedy umiera światowy przywódca duchowy, a nie wszyscy zgadzają się z jego naukami, pojawia się napięcie, które odczuwa wielu wierzących. Papież Franciszek, przywódca Kościoła rzymskokatolickiego, zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat po długiej chorobie. Oficjalną przyczyną był udar i zapaść sercowa. Jego ostatnie wystąpienie miało miejsce w niedzielę wielkanocną, gdzie udzielił krótkiego publicznego błogosławieństwa. Dla katolików na całym świecie oznacza to coś więcej niż tylko utratę przywódcy. To tak, jakby straciło się ojca. A ja niezależnie od tego, czy zgadzamy się z ich przekonaniami, czy nie, ten ból jest prawdziwy. Nasza odpowiedź musi to odzwierciedlać. Tu sprawy się komplikują. Niektórzy powiedzą, po co miałbym cokolwiek mówić? On nie nauczał Ewangelii w sposób, w jaki my wierzymy. Inni mogą powiedzieć, nadszedł czas, aby potępić fałszywe nauki. Jednak Pismo Święte oferuje nam lepszą drogę. W liście do Rzymian dwanaście piętnaście napisano: weselcie się z tymi, którzy się weselą, płaczcie z tymi, którzy płaczą. Nie jest powiedziane tylko wtedy, gdy się zgadzasz, ale jeśli ktoś cierpi, cierpieć razem z nim. I nie chodzi o to, że idziemy na kompromis w kwestii prawdy, ale o to, że okazujemy współczucie. Ten moment może być najsilniejszym jak dotąd sprawdzianem naszej duchowej dojrzałości. Szacunek nie oznacza zgody. To jest pierwsza prawda, o której musimy pamiętać. Sam Jezus nie zgadzał się z ówczesnymi przywódcami religijnymi, ale mimo to rozmawiał z nimi ze współczuciem, wyciągał do nich rękę, a gdy był na krzyżu, modlił się: Ojcze, przebacz im. Możemy i musimy bronić prawdy, ale możemy to robić bez arogancji, bo gdy w naszych sercach rośnie duma, świat słyszy nasz ton głośniej niż nasze przesłanie. A w takich czasach to, co usłyszą, ma większe znaczenie niż kiedykolwiek wcześniej. Możesz czuć się rozdarty, a kiedy ktoś umiera, zwłaszcza ktoś, kogo świat szanuje, nie mówimy tylko do katolików. Rozmawiamy z naszymi sąsiadami, współpracownikami, przyjaciółmi, którzy obserwują reakcje osób wierzących. Jest to okazja do pokazania charakteru podobnego do Chrystusa. Druga prawda jest taka, że chwile żałoby są chwilami świadectwa. Często myślimy, że ewangelizacja to tylko to, co mówimy, ale czasem chodzi również o to, jak reagujemy. Czy wyglądamy na zgorzkniałych? Czy jesteśmy postrzegani jako osoby osądzające? Czy mówimy z czułością i mądrością? W Księdze Przysłów piętnaście jeden czytamy: Łagodna odpowiedź uśmierza gniew, lecz słowa szorstkie pobudzają gniew. To czas, aby odpowiedzieć łagodnym słowem, nie łagodną prawdą, ale łagodnym sercem, ponieważ czasami świat nie jest gotowy usłyszeć prawdy, ale jest gotowy zobaczyć, jak żyjemy prawdą. Nasze zachowanie, zwłaszcza w czasie żałoby, mówi więcej niż słowa. Sposób, w jaki przyjmujemy cierpienie innych, może być silnym świadectwem wiary, którą wyznajemy. Trzecią podstawową prawdą dla każdego chrześcijanina w tym historycznym momencie jest to, że jedność w Chrystusie przewyższa podziały wyznaniowe. Uznając głębokie i trwałe różnice doktrynalne między protestantami i katolikami, dotyczące wiary w zbawienie, tradycji, roli Maryi, papieża, sakramentów i struktury Kościoła, należy pamiętać, że wszyscy jesteśmy powołani, aby odzwierciedlać miłość Chrystusa. Jedność nie polega na jednolitości przekonań, ale na jedności w miłości i nadziei, którą dzielimy w Jezusie. Kiedy więc teraz rozmawiamy, możemy albo budować mosty, albo je palić. To, co mówimy i sposób, w jaki to mówimy, może mieć wpływ na postrzeganie Ewangelii przez ludzi. Nawet jeśli się nie zgadzamy, możemy oddać cześć obrazowi Boga w każdej osobie, okazując szacunek i współczucie. Na tym polega życie prawdziwą wiarą chrześcijańską, która wyraża się nie tylko w słowach, ale także w czynach miłości i pokory. Kiedy ludzie odrzucają Jezusa, często odrzucają sposób, w jaki Go reprezentujemy. I jest niezwykle istotne, aby nasze serca były zjednoczone z Jego sercami. A co jeśli ten moment jest częścią czegoś o wiele większego? A co jeśli Bóg wywołuje rozmowę między wierzącymi i niewierzącymi, otwierając ich serca w sposób, w jaki nie były otwarte wcześniej, nie z powodu zgody, ale z powodu żalu? Jeśli zareagujemy właściwie, Bóg może wykorzystać ten moment, aby zasiać nasiona prawdy, które później wykiełkują. Ale jeśli zareagujemy chłodno, możemy zamknąć drzwi, zanim zdążą się otworzyć. A co jeśli to nie jest test doktryny, ale serca? Ostateczna prawda jest taka, nie walczymy z ludźmi, ale z duchowym oszustwem. W liście do Efezjan sześć dwanaście czytamy: albowiem nie toczymy boju przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw władcom ciemności tego świata. Papież Franciszek był człowiekiem, istotą ludzką. A gdy tracimy tę perspektywę, Zaczynamy walczyć w niewłaściwej wojnie. Walczymy z ludźmi zamiast się za nich modlić. Krytykujemy zamiast płakać razem z nimi. I zapominamy, że naszym prawdziwym wrogiem jest ten, który chce nas wszystkich podzielić. W tej chwili media są pełne hołdów. Przywódcy na całym świecie, od prezydentów po premierów, mówią o jego wpływie. Media społecznościowe pełne są emocjonalnych postów. W kościołach odbywają się czuwania. A pośród tego wszystkiego głos Kościoła ewangelicznego musi być wyraźny, spokojny i współczujący. Nie musimy odzwierciedlać fałszywej jedności, ale musimy ukazywać prawdziwe serce Chrystusa. Bo jeśli w takich czasach nie będziemy kochać, kto usłyszy później nasze przesłanie? Co więc powinniśmy zrobić? Stoimy mocno w prawdzie, trzymamy się Ewangelii i mówimy jasno, gdy jesteśmy pytani. Ale okazujemy także dobroć, okazujemy honor, płaczemy z tymi, którzy płaczą, ponieważ Jezus nie wzywał nas tylko do tego, abyśmy mieli rację, wezwał nas, abyśmy byli światłem. A w mrocznym świecie takie chwile są naszą szansą, by zabłysnąć. Zróbmy to dobrze, zróbmy to szczerze i zróbmy to z wdziękiem.